Zacięte pojedynki, w których prym wiodą goście, a także Zadra po stylu, w jakim ostatnio uczynił to Sozanski. Po drugiej stronie obaj panowie znają się doskonale, my natomiast patrzymy już na środek, tutaj krążek, że nie było tutaj jednak podania do Krakowianina, natomiast jest Kruczek i do z nad Brynicy Fabian Kapica, Kapica broni Parkan. Ilość czasu ten krążek był po drugiej stronie, a teraz już w komplecie się odebrał krążek rywalowi, gdzie jest Guma, jeszcze uderzy. Trochę improwizowaną spinoramą utrzyma się przy krążku, to się nie udało i teraz Saczyński. Teraz ładnie znalazł partnera niepilnowalnego. Towani do drugiej tercji, krążek na tafli i Walgren skuteczniejszy na środku. A teraz może będzie okazja na to, żeby pokonać Dominik. Zwieńczyłby nam ten pobyt w tercji ataku. Teraz dopiero w końcu jest uderzenie na bramkę Salamy. Jeszcze jedno. Teraz, e, chciał sprytnie tutaj z objazdem bramki specjalnych. Teraz jednak zgubiony krążek przy niebieskiej. Będzie kontra w osłabieniu ze strony Zagłębia Sosnowiec. Olson jeszcze przed bramkę. Fabian Kapica dużo miał miejsca, ale nie przy... Hamar. Zamarkował strzał Brandhamar jeszcze. Kamieniew, otworzył się korytarz w pewnym momencie. Jak do tej pory bramka żadna nie wpadła, ale kolejne uderzenie ze strony Zagłębia. Podanie, chociaż bez efektu pod bramką spiesznego tymczasem. Datni. Chociaż tutaj jeszcze trzydzieści sekund. Strzał na bramkę Salamy. No i wywołałem chyba swoimi słowami to trafienie. I teraz tonie w objęciach partnerów Marek Harwat, bo to on kierował ten krążek na bramkę i chyba nie mieliśmy tutaj przekierowanego krążka. Wyraził chęci do tego, żeby cokolwiek tutaj nam w tym meczu wpuszczać. Rostki wygrywane było przez gości. Teraz uderzenie Bieńka z dystansu. No i czy nie pójdą tutaj pięści w ruch Pomocarski? Był na to zdecydowany. Jakub Szaur jednak. Ciepielewski. Salama broni to uderzenie. Oznacza, że teoretycznie pobyt może się przedłużyć, aczkolwiek teraz jest poprzeczką. Znów będzie miał Karasiński. Znów bronią się Sosnowiczanie, chociaż ten krążek jeszcze oddany za bramką, przejęty przez Pasy i teraz znów jednak mylą się i teraz będzie strzał na bramkę Salamy. Wszystko może się zmienić w przeciągu ułamków sekund. Teraz Olson. No i znów, ale krakowianie wiedzą, że tego czasu jest coraz mniej. Krystian Mocarski i znów panie Brynku, Sasawicki.
Ale nie dysponował taką prędkością, chociaż dysponował fenomenalnym uderzeniem Oskar Krawczyk, ależ okno. I Sosnowiczanie podwyższają prowadzenie na dwa do zera. Spójrzmy, Radosław Sawicki cofnął się, zostawił krążek Oskarowi Krawczykowi. A temu siadła guma idealnie na łopatce kija. Aczkolwiek mają to, o czym wspominałem, ten bufor Sosnowiczanie. Teraz jeszcze Ciepielewski broni Salama. Bernacki, Bernacki szukał hokeisty zespołu przeciwnego. Oskar Wikila. Znów trójką Sosnowiczanie, koronkowo broni Salama, ratuje swój zespół jeszcze w tych ostatnich minutach. Wycofany Dominik Salama, szósty hokeista Comarch Cracovii na lodzie. Nie do naroga, zepchnął się jednak na róg, na taki kąt, który nie dawał mu szansy na strzał. Teraz kręż Lundgren. Kruczek zza bramki. Widzieli krakowianie, że interweniował po drugim, po drugiej stronie, ze strony drugiego słupka. Patryk Spieszny, nie było bramek ze strony Comarch Cracovii, były natomiast dwie ze strony Zagłębia Sosnowiec. Wybrzmiała syrena kończąca to spotkanie i co za tym idzie, krakowscy kibice wyrzucają mi się na taflę lodową. Nie udało się krakowianom w typowy dla tej akcji sposób zwieńczyć tego dzisiejszego dnia. Nie udało się okrasić tego spotkania zdobytą bramką.